Czyli co najlepiej będziemy grać w Murder Mystery. I na poc- zawsze myślałam, że ta gra jest głupia i nudna, a teraz pokochałam tą grę. To jest, to jest super, na serio. Pokochałam tą grę na serio. To jest coś na serio super, więc no. Po prostu pokochałam tą grę. Tutaj na razie mamy rundkę. Ale dobra, o, dobra, już skończyłam. I no i znów się zacięło. Dobra, muszę się odrodzić, bo tak to dobra, trochę tutaj. Dobra, idziemy głosować na mapę. Dobra, jeszcze się nie pojawiło. Jeszcze się nie pojawiło. Dobra, to ta mapa jest bardzo fajna. Ona jest super. Wiem, że w ogóle jeszcze nie mam żadnych dobrych mieczyków, ale zbieram się tutaj na to pudełko. Tutaj po tysiąc. No więc, no właśnie tak jest. Dobra, ciekawe kim będę. Jestem bardzo dobra w byciu mordercą i szeryfem. Bardzo kocham. No więc dobra. Losujemy, kim teraz będę. No, no nie, no najgorzej. Najmniejszą opcją jestem. Ale w ogóle zniknęło mi to takie, że mogę mieć jakby tą kamerkę, także no. Ale w trakcie tak fajnie też się chodzi, dobra. Ym, idziemy z tutaj, musimy też patrzeć, kto jest. Ona za mną idzie. Ona za mną idzie. Ona za mną idzie. Czy ona jest mordercą? Czy ona jest mordercą? Bo ona za mną idzie. Ona za mną idzie. Albo i nie. No idzie, patrzcie. Ona idzie za wszystkimi. No patrzcie, no. Idzie za wszystkimi. No bo ten koleś też. Okej, dobra. Ja na razie mam dwa fakty, że albo ten koleś w brązowym, albo nie brązowy, tylko ten czarny, albo ta dziewczyna. Nie wiem, tak jakoś, tak jakoś yy, czuję, że to jest ktoś z ich dwójki. Jak to jest? Nie ona, ale może on? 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 Bo on wyszedł i nagle kogoś zabili. Hmm. Bardzo podejrzana sprawa. No, on? On czy... Nie wiem, bo nagle on wyszedł i nagle kogoś zabili. Ej, dziwna sprawa. Dobra, tak jakoś czuję, że to on, tak szczerze, serio.
No jestem. Um, tu nie był nikt z nich, to była jakaś dziewczyna, której nie widziałam. O mój Boże, a w ogóle... What the hell, a w ogóle... E, widzieliście, ten, widzieliście, że taki sekret istnieje, czekajcie. E, bo ja nie odkryłam to kilka dni temu. Że e, jak dacie za pierwszą osobę i podejdziecie tu, to można wejść, to jest ten twór tej gry. Ja o tym wcale nie wiedziałam. Na serio, dopiero kilka dni temu to odkryłam, więc no. I więc się tak to jest. Dobra, idziemy sprawdzić, jakim idzie. Albo jaki ona ma ładny miecz, no serio, piękny. Ona ma taki fajny ten pistolet. Czyli on, ja myślałam, że ona jest mordercą, ona była szeryfem, nie na X D. What the hell. Mm. Dobra, już powracam, widzowie. Um, dobra. Um, czy oni w końcu skończą tą grę? Ciekawe, kto wygra, czy wygra murder, czy wygra szeryf. Bardzo ciekawa sprawa. Chyba, chyba murder. No. Chyba murder, nie wiem. A bo teraz wygrał szeryf. Tu, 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 tu. Dobra. Mm. Idziemy głosować na następną mapkę, bo głosowanie. Więc no. Dobra, głosujemy na bank tu. Mm. Ale to jeszcze mapa fajna, ale taka trochę ma. Ciekawe, kim będę, bardzo bym chciała być murderem, na serio. Dobra. Zaraz się okaże, kim będę. Dobra, jest spoko, jest spoko. Dobra, jestem szeryfem, jestem szeryfem. Jest spoko. Czy ja mam przeczucie, że on jest morderem? Tak. On? Nie, dobra. Idziemy do wentów. Nie idzie za mną, dobra. Najgorsze jest to, że jak niektórzy, jak są morderem, to oni jakby na początek nie wyjawniają siebie. Ej, idź ode mnie, przecież ktoś do mnie tak szedł. Się bałam, że ona zaraz bije, no, no i pff. No i koniec, no i taka właśnie narracja. Ja może tutaj poczekam. Tutaj będę ich obserwować.
<laughs> O! Co mi ktoś wchodzi w twarz? Muszę ją obserwować. Ja chyba są też ta czarna. Przeczucie bardzo duże. Nic. Dobra, musimy patrzeć ludzi tutaj obserwować tego, żeby później jakby, jakby co, to wystrzelić. Też boję, że jak coś zrobiłem, serio. Czy ja mam przeczytać, że to ta? Nie, dobra, nie ona. Nie wiem, kto to jest, na serio. Nie mam żadnego pojęcia. Hmm, na serio. Nie mam na serio żadnego pojęcia, kto to jest. Ona, ona, ona! Dobra, jest! Udało się! Yeah! Udało nam się! Ej, nie wiedziałam, że to ona, myślałam, że to ktoś inny. Oh my gosh. Ej, dobra, udało nam się, yeah! Dobra, lecimy z kolejną rundką. Um, może znów Bank dwa. Dobra, to już tak ciągle um, teraz mi się wstrzymuje. Już się będę. Dobra, ciekawe kim będę. Yes, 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 yes! Jestem mordercą. Wezmę się z tą kamerkę. Robi. Tak, żeby mnie po prostu nie przeszkadzała. Dobra. Jest spoko. Dobra, jestem mordercą. Oh my god. Dobra, na razie musimy, ja mam takiego kogoś załatwić, ten, kto jakby tam nie ma dużo ludzi. Ani na przykład szeryfa, bo później już zaczną we mnie strzelać. Mm, więc no. Ona ma. Ona ma pistolet? Nie. Dobra. Musimy takiego kogoś jakby załatwić, kto jakby najpierw... Właśnie takiej, taką osobę. A dobra, na razie nie. Na razie jeszcze nie. O, właśnie taką osobę, która nie jest w centrum uwagi, czyli nie jest tak jakby przy ludziach. Chodź tu. Tak, nie, to mi piszczy, bo ja mam broń przy sobie. Patrzcie. Patrz. No chodź tu. Zaraz cię też rzucę tym moim. Wszystko. Dobra, kolejne. Kolejna. Ej, to jest słabe, to jest super po prostu.
Chodź tu, dziwlasko. Dobra. Musimy mieć już przygotowany rzut. Szukamy kolejnych ludzi. Ktoś dziś jest, bo tu, tu jest, tu jest, tu jest. Ona chyba na pewno z szeryfem. Dobra, idziemy. Nie, no wie, mówiłam, bo żaden z tych tych nie był szeryfem i ona, wiedziałam, że ona będzie szeryfem, ale no, bardzo dobrze mi poszło, przyznaję się, że dobrze mi poszło. Mm. Więc dobra. Lecimy z kolejną rundką. X, coś tam, coś tam, ona po chyba rosyjsku pisze. Mamy to? E, szpital. <laughs> Ja mam szpital wybrałam, szpital fajny. Szpital, muszę być szeryfem, bardzo chciałam. Dobra. Dobra, ciekawe kim będę. E, no. Bo byłam już mordercą, więc czego ja się spodziewałam, widzowie. Dobra, to raczej już tutaj kończymy ten live, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Bye.